Cześć, melduje się Kobikowski. Jestem w Bydgoszczy przed moim studio i sklepem zarazem. I słuchajcie, dzisiaj zrobimy wideo, które obiecałem Wam już dawno temu, czyli taką wirtualną wizytę w moim studio. Dawno tego nie było, dużo się zmieniło. Zapraszam, chodźcie. Okej, jest bardzo zimno. Czas się tutaj ogrzać w sklepie. O, co tu się dzieje? O, jaki sklep. Dzień dobry. Czy z panem Kobikowskim mam przyjemność? Słuchajcie, chciałem wam przedstawić Mateusza. To jest drugi członek zespołu sklepu Kobikowskiego. Mateusz jest odpowiedzialny za obsługę zamówień, za pakowanie, więc jeżeli tam dostajecie paczuszki jakieś obecnie, przeważnie bardzo ładnie zapakowane, to właśnie od Mateusza. Mateusz oprócz tego, że jest tutaj bardzo ważnym członkiem zespołu sklepu, to jest też moim autentycznym szwagrem. Dobra, słuchajcie, chciałem tutaj Wam najpierw pokazać regały, co tu się dzieje. Mamy tutaj ogólnie problem z miejscem, bo towaru jest teraz już tyle, tyle rodzajów tych klocków Cobi, że nie mamy już tego gdzie umieszczać. Wszystko jest już... Znaczy bardzo dużo rzeczy jest gdzieś pochowanych już po kątach z tyłu. Nie jesteśmy w stanie wystawić wszystkiego i prawdopodobnie będziemy w tym roku starali się przenieść już do jakiegoś innego lokalu i tym bardziej to wideo staje się takie no ważne, bo sobie no, zarejestrujemy sobie na przyszłość, jak to wyglądało na początku 2017 roku. I też pod koniec się dużo nie zmieniło. Pod koniec poprzedniego roku było bardzo podobnie. Słuchajcie, tu mamy taki słupek głównie z niemieckimi rzeczami. Tutaj na wejście zrobiliśmy trochę takich właśnie tutaj, żeby było też coś dla dziewczynek, że nie tylko tutaj druga wojna światowa i zabijanie, tylko że tutaj mamy właśnie policja, maszyny budowlane, straż pożarna, coś dla dziewczynek, pingwiny. Tutaj mamy Smithsonian nowy, no tutaj już są ten alianckie sprawy. Tu są takie różne jeszcze tam właśnie często jakieś nowości, coś przychodzi, nie ma tego gdzie postawić. Tu mamy też trochę jakichś tam spraw Action Town, więcej tego. Ekspozytor bardzo ładny, podświetlony. Czasami uda się takie cuda nam wyciągnąć od Cobi.
Ale swoją drogą dbamy też o to, żeby było tu sporo rzeczy, takich modeli poskładanych, postawionych, żeby ludzie mogli sobie po prostu wejść, podotykać, pozobaczyć, zobaczyć niektóre z tych modeli, bo uwierzcie mi, no nie wiem, nadal zdarzają się ludzie, którzy przychodzą i no nie mogą się nadziwić, tak, że jest coś takiego jak Cobi w ogóle, że to jest podobne do Lego i tak dalej. Tak, tutaj mamy ekspozytor też taki z moimi takimi modelami, które się uchowały przed zniszczeniem. Bo jak wiecie, sporo modeli niestety musiałem rozebrać na moki. Mam nadzieję, że wreszcie doczekamy się sprzedaży elementów luzem. <laughs> Przechodzimy tutaj teraz na zaplecze. To Was pewnie będzie najbardziej interesować. Więc tak, tu jest to całe stanowisko, gdzie nagrywam dla Was filmiki, recenzje przeważnie. No tu mam problem zawsze z utrzymaniem porządku, zwłaszcza po budowaniu moków. Obecnie jest dosyć nieźle, nie? Bo tutaj została już tylko mała kubka do uprzątnięcia. Tu akurat Abramsik sobie stoi. Tu mam dwa softboxy takie. Jeden i drugi, żeby modele były dosyć dobrze właśnie oświetlone z obu stron. No teraz jest tylko jeden włączony, nie? Tam jest pełno bałaganu pod spodem. A i tak, słuchajcie, jest posprzątane, nie? Powiedzmy sobie szczerze, że sprzątaliśmy, ale tego się posprzątać już chyba po prostu nie da. Jest pełno rzeczy. Tu jest trochę białego arkusza też do robienia zdjęć takich na białym tle, bo teraz Allegro ma po prostu jakiś kolejny wymysł, że wszystko musi być, te przedmioty muszą być na białym tle, jeżeli się robi przedmiot. Tu są plany, ale o tym Wam jeszcze nie mogę na razie powiedzieć, co to są za plany i czego. Jakieś tutaj popakowane paczuszki. Za chwilę polecam do kogoś. Więcej, tam mamy jeszcze korytka właśnie z tym, korytka z elementami jakimiś tam posortowanymi, a tutaj na przykład mam też jakieś elementy, to chciałem pokazać, nie wiem, bo nie wiem, czy Wam to kiedyś pokazywałem. Taki mam, to jest taki banalny life hack, że robię takie korytka do sortowania klocków z pudełek Cobi, które obklejam, żeby się nie rozpadały już, i wycinam w nich taką wieko, ale uwaga, zawsze zostawiam tutaj taki obrys, żeby się lepiej trzymało i żeby można było łatwiej stawiać jedno na drugie, nie? Tak, więc tutaj mam coś tam, nie wiem, na przykład tu jakieś tam zielone skosy i tak dalej, nie? Dobra. Tu jest ogólnie takie stanowisko do pakowania jakichś właśnie rzeczy.
Więcej bałaganu. Tu mamy ten, jak to się nazywa? Kuchnia? Nie, czekaj. Taki bufet. O, tu jest część bufetowa. <laughs> Tutaj jest czajniczek. Na razie na tyle nas stać. Tu jeszcze jakieś półeczki. Półeczki, słuchajcie, właśnie też, no nie mam niestety nigdy tutaj tyle miejsca, żeby wszystko ładnie wyeksponować. To bardziej się robi taki troszeczkę takie złomowisko takie na elementy, czy też po prostu te modele czekają na rozebranie, jak będziemy budować z nich coś innego, ale nie tylko. Są tu też piękne modele, które chciałbym zachować i one sobie po prostu czekają na lepsze czasy. Jakieś tam światełko. No a to jest, słuchajcie, teraz tutaj, zaraz tutaj przejdziemy do miejsca, w którym ja pracuję, tak? Bo tu jest stanowisko, tam jest stanowisko pracy Mateusza, takie główne biurowe stanowisko, mam jeszcze tam, nie wiem, czy tam jakaś drukarka, i tak dalej, kasa fiskalna, żeby pani Beata i pan Morawiecki, żeby byli zadowoleni, że tutaj podatki płyną szerokim strumieniem z naszego sklepu. Tu więcej bałaganu, jakieś kartony. I tutaj z tyłu też ten regał ma półeczki, żeby można było tutaj, słuchajcie, coś zmagazynować. Teraz i tak jest dosyć pusto. W święta było ciężko naprawdę i no właśnie widzieliśmy, jak ciężko było w święta i wtedy już postanowiliśmy, że musimy się przenieść do większego lokalu chyba w tym roku, bo nie damy rady, jeżeli to będzie się, ten ruch się będzie nasilał tak, tak, tak ostro, nie? No tutaj też jeszcze jakieś właśnie, to jak Tigerek, jak Panzer 4. O, tu już słuchajcie właśnie z poprawionym ten, dostałem niedawno paczuszkę z działu reklamacji Cobi. Tu jest ten stary skos, a tu już, o, tak to powinno wyglądać. Dostałem dobrze zamontowany skosik, już sobie naprawiłem. A ten tutaj tylko tak będzie sobie na pamiątkę stał przez jakiś czas. Tutaj zapalę światełko, żeby to trochę może ładniej wyglądało. Więc tu jest taka moja jaskinia tutaj, niestety niebezpiecznie blisko Mordoru. Jak wiecie, <laughs> Mordor to jest takie mroczne, złe miejsce, w którym był w ogóle w świecie Tolkiena, nie? Tam był wulkan i wiadomo, z wulkanu gazy wylatują i tu jest czasami podobnie, więc to jest takie niebezpieczne miejsce, ale ogólnie nie narzekam. W końcu sam zorganizowałem to tak, a nie inaczej. Tutaj jakaś tam śmieszne graficzki, coś tam, coś tam, internetowe żarciki wydrukowane. Moje stanowisko pracy, ten joystick, tak, słuchajcie, to jest joystick, jestem fanem symulatorów.
Głównie, słuchajcie, kupiłem niedawno ten joystick pod X-Wing Alliance i X-Wing oraz też TIE Fighter. Takie to są stare symulatory. Na Gogu sobie kupiłem, gog.com. Bardzo dobry serwis, gdzie stare gierki można kupować. Super, nie? Tutaj, tu jest bardzo fajny fan, to właściwie nie jest fan art, tylko to jest dzieło sztuki, jakie dostałem od mojego synka na święta, ale zaraz tutaj coś się dzieje. Przyszła, aha, no przyszła dostawa z Cobi. Klocuszki. O, trzy paki. Dobrze, dobrze jest. Jakieś nowości przyszły? Coś tam...
Nowości?
Dobra, nie kojarzymy nowości. Słuchajcie, i teraz to jest w ogóle najfajniejsza rzecz, jaką ostatnio sobie załatwiłem. Mamy tutaj tablicę po prostu białomagnetyczną na zapisywanie sobie różnych takich strategicznych rzeczy. I tutaj w ogóle to omówię Wam, te moje main projects, główne projekty rozkoduję Wam i omówię w innym odcinku. A tutaj Wam tylko chciałem pokazać MOC Ideas. I to jest taka lista już taka naprawdę konkretna, nie tam, wiecie, wszystko, co mi przychodzi na myśl, tylko konkretnie te modele na pewno teraz będę robić. Jeszcze nie wiem, w której kolejności. Możecie napisać, które według Was, na czym powinienem się skupić. Czy na Rosomaku w skali 1 do 35, czy na T90A już ze spawaną wieżą od, też to jest czołg rosyjski w skali 1 do 35, czy Leopard 2A5 w skali 1 do 35, nie inaczej. Ostatnio coraz bardziej myśli uciekają mi do T90, ale Rosomak jest bardzo mocną pozycją. Projekty rozkoduję Wam, chociaż mi się wydaje, że to <laughs> nie trzeba specjalnie tutaj, specjalnie wielkich tutaj, wiecie, jakichś umiejętności detektywistycznych, żeby rozkodować te nazwy tych projektów. Pokażę Wam, albo nie, teraz jeszcze Wam nie pokażę Mordoru, może tam trochę posprzątamy jakoś. No i tutaj siedzę, słuchajcie, no i po prostu wygniatam ten stary fotel i tutaj o, wam tutaj odpowiadam na e-maile, na komentarze, montuję filmy i tak dalej, nie? A z waszego punktu widzenia najważniejsze rzeczy dzieją się tutaj. O, właśnie, czyli jednak jakaś nowość jest. Będziemy musieli to sfotografować i wrzucimy to oczywiście na Allegro niedługo. No i słuchajcie, to tak na szybko to wszystko.
Takie to miało być to wideo tak bardziej na luzie, tutaj dokumentalnie, trochę wiecie, z kamerą na dziko. Mamy zarejestrowane, jak to po prostu na dzień dzisiejszy wszystko jest poukładane i będziemy mogli to porównać. Zrobimy tam wideo jeszcze może przed przeprowadzką jedno, jak coś się zmieni, a później już będzie, wiecie, w nowym, większym pomieszczeniu. Bo będziemy potrzebować dużo miejsca, nie tylko ze względu na towar i część sklepową, ale jest to też związane z tym projektem numer 1, oznaczonym gwiazdką, <laughs> który będę niedługo ogłaszać co i jak. Słuchajcie, trzymajcie się i do zobaczenia. Do zobaczenia tutaj. A my zabieramy się tutaj, musimy tą dostawę przyjąć. Cześć! Cześć!